Witajcie ponownie. Tym razem tematem naszych rozważań będzie depresja oraz co zrobić, żeby zniknęła z naszego życia raz na zawsze. U każdego człowieka okresy dobrego samopoczucia przeplatają się z chwilami załamania nerwowego. Przejście z jednego stanu w drugi często nie wyróżnia się niczym szczególnym. Wyrównany cykl emocjonalny charakteryzuje się tym, że czujemy się przez 3 dni bardzo dobrze, jesteśmy w dobrym nastroju, cieszymy się doskonałym samopoczuciem fizycznym i psychicznym, a potem nadchodzą 3 dni nieco gorszego samopoczucia. Długość tego cyklu może być zmienna, jednak u każdego człowieka wahania nastroju mają charakter cykliczny. Podświadomie czujemy, że w czasie gorszych dni nie należy podejmować żadnych ważnych decyzji. Czasem jednak cykl zostaje zaburzony i ilość gorszych dni zaczyna dominować, lub zły nastrój staje się gorszy i powoduje większe przygnębienie niż zazwyczaj. Dr Hornell Hart radzi w takim przypadku, aby zrobić wykres naszych codziennych stanów uczuciowych, uwzględniając chwile radości, wdzięczności, strachu, przygnębienia, a następnie przypisać do każdego stanu sytuację, myśl lub emocje, które go wywołały. Może się okazać, że nasze przygnębienie lub depresja wywołane zostały przez jakąś myśl lub sytuację, która nieustannie do nas powraca. Dr Hart mówi, że trzeba najpierw zrozumieć swój problem, aby móc do niego nawiązać i popracować nad jego rozwiązaniem. Kiedy już rozpoznamy źródło problemu, możemy zastosować sugestie, które zmienią nasze emocjonalne nastawienie do tej konkretnej sytuacji. Bardzo częstą przyczyną złego samopoczucia są nasze nieuświadomione lęki. W efekcie jakichś przeszłych wydarzeń lub słów, które zapadły nam głęboko w podświadomości, nosimy w sobie lęk, który objawia się paraliżującym strachem lub niemocą w działaniu. Lękamy się samotności, opuszczenia, konsekwencji niepowodzeń oraz wypadków. Gdy w naszym życiu pojawia się lęk, nawet gdy nie jesteśmy świadomi, czym dokładnie jest, tworzy on w naszym ciele określone nastawienie emocjonalne. Przejawia się to w postaci naszego najczęściej negatywnego wyobrażenia, jak dana sytuacja powinna się rozgrywać. Tracimy wiarę w siebie, chęć do działania i motywację. Pierwszym krokiem do uzdrowienia z lęku jest uświadomienie sobie, czego się obawiamy i jaka sytuacja jest z tym związana. Gdy czujemy, że nie możemy spełnić naszych marzeń, otrzymamy w odpowiedzi opóźnienia i przeszkody. Lęk przed byciem wartościowym i szczęśliwym człowiekiem, cieszącym się miłością i zdrowiem, gwarantuje, że każda nasza relacja z innymi ludźmi będzie odzwierciedlała właśnie nasze lęki i emocje.
Bądźmy świadomi, że subtelna zmiana w sposobie, w jaki postrzegamy siebie, jest jedynym, co jest potrzebne, aby zmiana ta została odzwierciedlona w naszym życiu, zdrowiu, karierze i związkach. Kluczem do uzdrowienia lęków jest zmiana sposobu widzenia samego siebie. Jeśli posiadamy mądrość, aby rozpoznać przesłania, jakie zostają nam odzwierciedlone poprzez osoby i wydarzenia z naszego życia, możemy uzdrowić nasz światopogląd. Naukowe badania wykazały, że gdy zmieniamy nasze uczucia dotyczące tego, co wydarzyło się w przeszłości, zmienia się chemia naszego ciała w chwili obecnej. Czasem jednak bardzo trudno zmienić nasz stosunek do jakiegoś wydarzenia, człowieka bądź słów, które zostały wypowiedziane. Zmiana ta wiąże się bowiem ze zmianą naszych przekonań lub fundamentów naszej osobowości. Można tego dokonać poprzez świadome zrozumienie i pracę nad sobą lub podczas sugestii hipnotycznych. Jednak najnowsze obserwacje wskazują, że najlepsze efekty przynosi połączenie obu tych metod. Sugestie dawane podczas transu łatwiej docierają i głębiej zapadają w podświadomość, po czym przenoszą się na odpowiednie zachowanie. Natomiast świadome zrozumienie usuwa ewentualny sprzeciw naszego ego wobec zmiany utartych schematów. Z kolei sugestie podawane bez udziału hipnozy lub zrozumienia wewnętrznego zwykle odbijają się od naszej osobowości jak piłka od ściany. Aby uzmysłowić sobie, na czym polega zmiana postrzegania siebie i świata, zadaj sobie proszę pytanie. Czy zauważasz dookoła siebie tylko niemiłych ludzi, dziury w drodze lub bałagan? Jeśli tak, to jak postrzegasz świat, że nie zauważasz pięknych krajobrazów, interesujących ludzi i miłych gestów? Zrób lepszy użytek ze świadomości i posługuj się nią, dokonując wyborów. Pamiętaj, że to, na czym skupiasz swoją uwagę, zasilasz swoją energią i przyciągasz do swojego życia. Wydaj swojej podświadomości polecenie, aby wybierała to, co służy twojemu szczęściu i rozwojowi. Takie sugestie są z powodzeniem stosowane w czasie każdej hipnozy. Zadaj sobie proszę jeszcze jedno pytanie. Czy twój umysł zaprzątają głównie myśli o problemach, spotkaniach, sprawach do załatwienia i tym, co ktoś powiedział? Nie zajmuj się problemami, wznieś się ponad nie. Koncentrowanie się na problemie oznacza utrzymywanie go przy życiu, a tobie uniemożliwia posuwanie się do przodu. Negatywne myśli i sytuacje analizuj jak najkrócej i tylko w zakresie niezbędnym do wyciągnięcia odpowiednich dla twojego rozwoju wniosków. Zacznij energię swojego potencjału koncentrować na tym, co możesz zrobić tu i teraz, a nie na żałowaniu przeszłości.
Im bardziej koncentrujesz się na tym, czego sobie nie życzysz, tym większe nadajesz temu znaczenie. Zamiast myśleć o problemie, zapomnij o nim. Wystarczy fakt, że znasz naturę problemu i pytanie, jakie należy postawić. Zadaj to pytanie i wypuść je jak balonik z rąk. Wkrótce w twojej podświadomości dokona się coś niezwykłego. Zyskasz dystans i zrozumienie, co tak naprawdę ma znaczenie. Wszystko, co się wydarza, jest po to, aby czegoś nas nauczyć. Dopóki roztrząsamy i analizujemy jakąś sytuację, trudno nam sobie uświadomić, czego miała nas nauczyć. Jeśli masz problem, aby nie angażować się osobiście w jakieś wydarzenie lub myśl, przeżyj ją ponownie w wyobraźni jako obserwator. Zyskasz wtedy niezależny punkt widzenia i chłodnym spojrzeniem ogarniesz całokształt ze wszystkich stron. Jeśli do krytycznej sytuacji odnosisz się jednak jak do nieszczęścia, możesz przeżyć załamanie. Natomiast jeśli odbierasz ją jako możliwość samodoskonalenia, zamiast rozpadu doświadczysz tworzenia i rozwoju. Inną przyczyną depresji mogą być frustracje wynikające z niezrealizowanych pragnień. Powstająca wtedy irytacja i złość rodzi pesymizm, który pozbawia energii i wiary w siebie. Uświadomienie sobie tego uzdrawia psychikę. Jednak najpierw zidentyfikuj źródło negatywnych stanów, a potem zadaj sobie pytanie, czego tak naprawdę chcesz. Nie zastanawiaj się, dlaczego coś ci się nie udało, ale wybierz sobie jakieś marzenie i pomyśl, co możesz zrobić teraz, aby przybliżyć jego realizację. Dobrze ukierunkowana myśl jest zdolna wytworzyć inspirującą siłę, która zmienia się w kreatywne działanie. Doświadczenia hipnozy potwierdzają tezę, że jeśli pragnienie człowieka dotrze do subtelnych warstw umysłu i podświadomości, to prawdopodobieństwo realizacji takiego pragnienia wzrasta wielokrotnie. W tej prezentacji dowiedzieliście się o istnieniu cykli emocjonalnych, o uczuciach i emocjach charakteryzujących stan złego nastroju, o przyczynach w postaci przeszłych wydarzeń, wspomnień lub wypowiedzi. Wiecie już też, jak ważna jest zmiana waszego wewnętrznego nastawienia i postrzegania tych sytuacji, które wywołują w was emocje prowadzące do depresji. Wiecie również, jak myśleć i działać, aby miejsce depresji w waszym życiu zajęła inspiracja i kreatywność.
Możemy nawet stworzyć prosty schemat powstawania i pozbywania się depresji. Po pierwsze, wydarza się coś, najczęściej niezgodnego z naszymi pragnieniami, planami lub światopoglądem. To wydarzenie rodzi w nas pewne uczucia i emocje: strach, agresję, złość, nienawiść, żal i zazdrość. Rozpamiętywanie i analizowanie tego wydarzenia nieustannie kieruje naszą uwagę w tym kierunku. W wyniku niezrozumienia tego, co nas spotkało, tracimy, zależnie od sytuacji, wiarę w siebie, chęć do działania i motywację. Ogarnia nas niechęć, zły nastrój i depresja. Przeróżnymi technikami przekierowujemy naszą uwagę, myślenie świadome i podświadome, na pozytywne aspekty naszego życia. Zaczynamy wizualizować szczęście, myśleć pozytywnie, dostrzegać piękno i koncentrować się na działaniu. I schemat ten ma sens, o ile uświadomiliśmy sobie i zrozumieliśmy, dlaczego wydarzenie z punktu pierwszego wystąpiło w naszym życiu. Obecnie błędnie jako przyczynę depresji postrzega się właśnie to pierwotne wydarzenie z punktu pierwszego. Ktoś popadł w depresję z powodu rozpadu związku, utraty pracy lub choroby najbliższej osoby. A jeśli to wydarzenie zaczniemy postrzegać jako skutek, a nie pierwotną przyczynę, a pierwotnej przyczyny zaczniemy szukać jeszcze głębiej? Co jeśli pierwotna przyczyna tego wydarzenia jest gdzie indziej, a nasza depresja to jedynie objaw niepogodzenia się z zaistniałym wydarzeniem w wyniku niezrozumienia jego pierwotnych przyczyn? Właśnie o tym nowym ujęciu przyczyn depresji dowiecie się więcej w kolejnej części prezentacji. Serdecznie zapraszam.